Mam Startup Podcast. Dowiedz się, jak wygląda rzeczywistość polskiego ekosystemu startupowego.
StartUpdate. Wybieramy dla Was najciekawsze wiadomości ze świata startupów i V Cs. Przed mikrofonem Katarzyna Krogulec. O czym dziś powiemy? Oto skrót informacji, które dla Was przygotowała redakcja MamStartup. Macie problemy z pozyskaniem finansowania? Mamy dla Was małą podpowiedź. Powiemy także o tym, że pojawił się nowy fundusz, który zainwestuje w startupy sześćdziesiąt milionów euro. To nie wszystko, jeśli chodzi o kolejne możliwości dla startupów, ponieważ NATO szuka w Polsce obiecujących startupów deep-techowych, którym zamierza pomóc. Za daleko do szewca, ale bliżej do Żabki? Woshwosh oraz Żabka podjęli w tym miesiącu współpracę. P K O Bank Polski wychodzi z kolejnymi niebankowymi usługami. Co znajdzie się w ofercie poza doładowaniami telefonu i pomocą lekarską na telefon? Polski samochód elektryczny, który w testach pokonał prawie czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. Czy to Izera? Nie, to jest EVAN. Prawdopodobnie jako pierwszy na świecie osiągnął tak imponujący wynik. To był skrót naszych wiadomości, a teraz wracamy do pierwszego tematu. Jeśli macie problemy z pozyskaniem finansowania, mamy dla Was małą podpowiedź. Zebraliśmy około siedemdziesiąt funduszy, które aktualnie inwestują w młode spółki. Informacje pozyskaliśmy od P F R-u oraz od samych funduszy. Jeśli jesteście zainteresowani tą formą inwestowania, proszę zajrzyjcie do artykułu Szukasz finansowania? Zobacz, które fundusze aktualnie inwestują. Proszę, sprawdźcie te opcje. Są tam nie tylko fundusze V C, ale również private equity, polskie i częściowo zagraniczne, które współpracują z P F R-em. Jeśli już jesteśmy przy funduszach, które inwestują, F F V C otwiera nowy fundusz. Startupy z regionu Europy Środkowo-Wschodniej dostaną łącznie sześćdziesiąt milionów euro. Amerykańscy i polscy menadżerowie we współpracy z J B I C I G Partners, japońską firmą doradztwa inwestycyjnego, pozyskali już większość docelowego kapitału od inwestorów. Spółki z jakich krajów mogą liczyć na finansowanie od nowego funduszu? Na pewno z Polski, Niemiec, Austrii, Czech, Rumunii, Słowacji oraz Węgier.
A jakie branże będą brane pod uwagę? Na pewno cleantech, na pewno industrial tech i oprogramowanie dla przedsiębiorstw. Kolejna okazja dla startupów, tym razem z branży deep tech. Ministerstwo Obrony Narodowej i Polski Fundusz Rozwoju podpisali siódmego czerwca porozumienie na rzecz rozwoju innowacji obronnych w ramach programu Technologie dla Obronności w Polsce. Celem współpracy jest wspieranie polskich firm technologicznych w dostarczaniu rozwiązań dla spółek z sektora obronności oraz pracę na rzecz otwarcia się polskich instytucji wojskowych na innowacje. Pierwszym elementem współpracy będzie wspólne promowanie i informowanie o akceleratorze DIANA, czyli Defense Innovation Accelerator for the North Atlantic. To program uruchomiony przez NATO w tym roku. Jego celem jest wsparcie rozwoju nowoczesnych technologii, które można wykorzystać wewnątrz sojuszu. DIANA oraz Ministerstwo Obrony Narodowej poszukują przede wszystkim firm technologicznych z dziedzin takich jak bezpieczeństwo informacji, monitoring i detekcja czy odporność systemu energetycznego. Ale zgłosić do udziału w akceleratorze mogą się też pracujący nad technologiami medycznymi, dronami, sztuczną inteligencją czy komputerami kwantowymi. Co warte podkreślenia, poszukiwane są rozwiązania, które mogą być wprowadzone do użytku w formule dual use, czyli do podwójnego zastosowania na rynek cywilny i wojskowy. Technologie podwójnego zastosowania wspierają innowacje i konkurencyjność gospodarki, wpływają na rozwój branż, takich jak energetyka, telekomunikacja, przemysł kosmiczny, chemiczny czy biotechnologiczny. Udział w programie DIANA pozwoli startupom i firmom technologicznym na doskonalenie swoich rozwiązań w jednym z jedenastu europejskich centrów akceleracji i testy technologii w siedemdziesięciu jeden centrach testowych, w tym siedmiu zlokalizowanych w Polsce. Akcelerowane spółki otrzymają także granty w wysokości do stu tysięcy euro na pokrycie kosztów uczestnictwa w programie. Nabór do akceleratora DIANA rozpocznie się w drugiej połowie czerwca bieżącego roku. W Żabce można zamówić usługę szewską. Zlecenie zrealizuje woshwosh, marka stworzona przez Martynę Zastawną. Od piątego czerwca można oddać swoje buty do sklepu Żabka, by woshwosh mógł dokonać profesjonalnej naprawy lub czyszczenia. Przykładowo wymiana fleków lub zelówek kosztuje trzydzieści pięć złotych, a standardowe czyszczenie pięćdziesiąt dziewięć. Dostępne są także pakiety czyszczenia i napraw zawierające impregnację czy ozonowanie oraz pakiety dedykowane butów sportowych lub eleganckich.
Czas realizacji zamówienia wynosi od dziesięciu do czternastu dni na usługi czyszczenia obuwia oraz do czternastu dni dla pakietów i napraw szewskich. Wszystko, co musicie zrobić, to wypełnić formularz na stronie Żabki oraz zanieść obuwie do najbliższego punktu tej sieci. Woshwosh to pierwsza w Europie firma zajmująca się cyrkularnością obuwia. Powstała z zamiłowania do butów i ekologii oraz potrzeby realizacji idei Zero Waste. Firma działa na rynku od dwa tysiące piętnastego roku. Dała drugie życie już ponad pół miliona parom butów. Zapytaliśmy Martynę, jak układa się współpraca z Żabką po tych dziesięciu dniach. Martyna napisała nam, że są bardzo zadowoleni ze współpracy z Żabką, zarówno z ilości przyjętych zamówień, jak i z komunikacji całej usługi. Zapytaliśmy również, które z usług w tym przypadku cieszą się największym powodzeniem. Okazuje się, że obecnie największym powodzeniem cieszy się usługa szewska połączona z czyszczeniem, czyli pełen pakiet na nadanie obuwiu drugiego życia. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zapytali, co w kolejnych planach ma woshwosh. Martyna powiedziała, że nieustannie rozmawiają z wieloma firmami. Na najbliższe miesiące mają zaplanowanych kilkanaście działań. Zdradziła, że będą to współprace w kilkunastu krajach Europy. Dużą uwagę również przykładają do corocznej jesiennej zbiórki obuwia dla osób w kryzysie bezdomności. Tu także stawiają na współpracę i tym samym większy zasięg. Szczegóły już poznamy jesienią. P K O Bank Polski rozwija system usług pozabankowych. W ten sposób chce poszerzyć ofertę W A S dostępną w aplikacji mobilnej I K O i serwisie internetowym i P K O. Już teraz klienci banku mogą kupić bilety komunikacyjne, zapłacić za autostradę czy umówić wizytę lekarską. Bank planuje współpracę z kolejnymi dostawcami z branż audiobooków, obsługi nieruchomości czy z serwisami streamingowymi. Dostawcy będą mogli w łatwy sposób połączyć się z bankiem dzięki platformie usług dodanych. Usługi W A S to element realizacji strategii banku przyjętej pod koniec ubiegłego roku, która zakłada nowoczesną akwizycję klientów i rozwój usług pozabankowych. Usługi dodatkowe, tak zwane W A S, z angielskiego Value Added Service, to usługi pochodzące spoza podstawowej działalności danego biznesu. Z danych P K O Banku Polskiego wynika, że już teraz klienci kupują średnio trzy i pół miliona usług dodatkowych miesięcznie. Czy P K O Bank Polski tworzy kolejną mega app? O tym przekonacie się z rozmowy, którą przeprowadził nasz redaktor prowadzący Adam Sawicki z Radosławem Januszem, dyrektorem rozwoju usług dodanych i e-commerce w P K O Banku Polskim.
Polskie elektryczne dostawcze auto EVAN przejechało około czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. Czy to możliwe? Okazuje się, że tak. Zgorzelecka firma Innovation A G postanowiła przetestować realny zasięg swoich flagowych pojazdów elektrycznych EVAN, wyjeżdżając nimi na trasy dolnośląskie. Jadąc zgodnie z przepisami w normalnym ruchu drogowym, pojazdy wyruszyły z podnóża Gór Izerskich i przejechały blisko czterysta kilometrów. Albert Gryszczuk, właściciel spółki Innovation A G, powiedział: Spodziewamy się, że auta na jednym ładowaniu będą w stanie przejechać odległość niedostępną dla żadnych innych elektrycznych dostawczaków na świecie. Wskazują na to nasze obliczenia oparte na wyjątkowych parametrach Evana. Zaprojektowaliśmy całkowicie nowe auto z własną ramą, własną kabiną i własnym zawieszeniem. Nasi konstruktorzy opracowali też autorski system zarządzania pojazdem. Można powiedzieć, że zgorzelecki startup z tłem rajdowym i klastrowym przy wsparciu N C B I R stworzył projekt, z którego może być dumna cała Polska. W testach N C B I R prototyp Evana przy obciążeniu wynoszącym tysiąc kilogramów uzyskał wynik aż trzysta czterdzieści trzy kilometry. Po trzystu pięćdziesięciu kilometrach w jednym z aut bateria wskazywała jeszcze dziewiętnaście procent. Taki zapas pozwolił wydłużyć trasę i przejechać dodatkowe kilometry przed bezpośrednim powrotem do bazy. Końcowy wynik ucieszył wszystkich, było to trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Zespół Innovation A G zagrał wabank i pojechał aż do ostatecznego wyczerpania baterii. Konstruktorzy cieszą się z wyniku, ponieważ baterie i system zarządzania autem czekają jeszcze optymalizację. O firmie zrobiło się głośno pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy zaprezentowała Sokoła cztery na cztery, czyli pierwszy polski w pełni elektryczny pojazd stworzony metodą ekokonwersji oraz ogłosiła plany startu zbudowanym przez siebie elektrycznym autem w rajdzie Dakar. Na bazie ekokonwersji inżynierowie Innovation A G opracowali samochody, które znalazły zastosowanie w kopalniach, parkach narodowych oraz w pracy na ostatniej mili, między innymi dla największej polskiej firmy kurierskiej. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku w hubie innowacji Innovation A G powstało pierwsze w Polsce elektryczne pogotowie energetyczne, które już obsługuje największy w kraju kompleks farm fotowoltaicznych zrealizowany pod Zgorzelcem w ramach klastra energii Z-Cluster. To już wszystkie informacje w pierwszym wydaniu wiadomości StartUpdate. Jeśli chcecie przeczytać więcej na tematy, które dla Was dziś przygotowaliśmy, wszystkie potrzebne linki znajdziecie pod tym nagraniem. Wiadomości przeczytała Katarzyna Krogulec. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.
Sprawdź inne odcinki Mam Startup Podcast na Spotify, YouTube, Apple Podcast i Google Podcast.